W grudniu 2012 roku Klub Radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej złożył projekt uchwały w sprawie dofinansowywania zabiegów in vitro z budżetu miasta. Obecnie podobny projekt realizowany jest przez władze Częstochowy. O tym, na jakich zasadach i czy ma szansę wejść w życie w naszym mieście, porozmawiam z przewodniczącym klubu SLD Januszem Soleckim. Panie Januszu, proszę nam powiedzieć, dlaczego zdecydowaliście się właśnie złożyć tego typu projekt?
Panie redaktorze, niepłodność jest dzisiaj chorobą społeczną i wszyscy doskonale o tym wiemy. Według różnych szacunków dotyczy ona 10 do 15% populacji w Polsce. I tym ludziom należy się pomoc. Niestety działania na poziomie rządu, jak wszyscy obserwujemy, minęła jedna kadencja Sejmu, trwa druga, nie przynoszą żadnych rezultatów. Co prawda są zapowiedzi, ale coraz bardziej problematykę się tak rozszerza, że wydaje się, że to nigdy nie zostanie załatwione. I naszym zdaniem władze miasta Częstochowy stanęły na wysokości zadania i pokazały, że można to zrobić. My nic nowego nie wymyślamy niż to, co wdrożono w Częstochowie. Ja przypomnę, że tam w 2012 roku w wyniku realizacji programu już wytypowano 36 par do tego programu. Tam ten program realizuje się w ten sposób, że dofinansowuje się parę w wysokości, do zabiegu, przepraszam, 3000 zł. Objęci programem są mieszkańcy Częstochowy oraz są to kobiety w wieku od 20 do 37 lat. I to może tyle.
I u nas miałoby wyglądać to na podobnych zasadach jak w Częstochowie?
Ja sądzę, że tak. Że program, który musi zostać najpierw opracowanym, bo żeby było to wszystko zgodne z prawem i żeby można było wspierać dotacjami te zabiegi, musi być opracowany program dla miasta Świdnicy. Stąd taka konstrukcja, żeby w 2013 roku ten program opracować. Koszt takiego programu w Częstochowie kosztował 5 albo 6 tysięcy złotych. Następnie po przyjęciu programu przez Radę już zaplanować środki w budżecie na 2014 rok. Nie byłyby to duże środki, bo duża kwota wydatków, bo sądząc, uwzględniając proporcje pomiędzy wielkością Częstochowy a Świdnicy, to jest to czterokrotnie mniejsze, jesteśmy czterokrotnie mniejszym miastem, Jeżeli tam przyjęto do programu na rok 36 osób razy 3000, łatwo można policzyć, że u nas będzie to kwota znacznie mniej, poniżej 100 tysięcy złotych. Jeżeli zobaczymy na budżet świdnicki, na wydatki, na co wydaje się te pieniądze, to uważam, że naszym obowiązkiem jest pomóc tym świdniczanom, którzy po prostu nie mogą mieć własnych dzieci. Oczywiście program jest ograniczony do par małżeńskich.
Jak pan ocenia realne szanse wejścia właśnie w życie tego waszego projektu uchwały?
Pierwsze zdanie moje na ten temat to będzie takie, że uważam, że to jest nasz obowiązek, żeby tym ludziom dzisiaj pomóc. A druga sprawa, zawsze pan redaktor może zapytać poszczególnych radnych, no trudno mi za nich decydować. Ja uważam, że człowiek świadomy dzisiaj powinien podnieść rękę za.